Cześć, ja jestem Hurtaku, a ze mną jest Murat.
Siema.
I to jest już drugi dzień na wakacjach w górach. Wczoraj był pierwszy odcinek, więc jeśli go nie widzieliście, to zobaczcie, bo wyszedł fajnie nawet, ja jestem z niego zadowolony, a ty?
No.
A, i wczoraj film się spóźnił trochę, ale to dlatego, że długo internetu szukaliśmy, jak go połączyć, więc no. Ale internet tutaj jest dobry. A tutaj mamy balkonik, na który sobie usiądziemy, Leon, nie?
No.
I powiemy wam, co dzisiaj będziemy robić, więc chodź.
Idealnie dwa miejsca są też.
No.
Dla mnie i dla ciebie.
Dzisiaj będziemy... Ej, chyba to niedobry pomysł, bo tutaj samochody jeżdżą, nas nie słychać.
A no, dobra, to chodź. Zamknę też drzwi od balkonu najlepiej.
Dobra, dzisiaj będziemy na pewno iść pod napis Zakopane, pod skocznię narciarską i w ogóle na dole jest grota solna, która no, w sumie nie wiem, jak ona wygląda, po prostu chciałem powiedzieć.
Ja wiem. Jeszcze jest siłownia i badminton.
Bilard!
No, bilet.
<laughs> Bambington! No. I jeszcze coś tam będziemy chodzić, ale już nie pamiętam, co będziemy robić, więc po prostu zobaczcie, jak będziemy to nagrywać, więc no. Widzimy się na śniadaniu. No to jest ta grota solna. Tutaj mamy siłownię. Znaczy, nie, to nie jest grota, tam jest grota.
No.
A tutaj mamy siłownię.
A patrz, a tutaj tam jeszcze coś jest, ale tam są piłkarzyki, nie wiem, czy widać.
No, piłkarzyki.
Tam są piłkarzyki.
Tutaj takie coś. I tutaj mamy to coś. Tą grotę, zobaczcie. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Dobra.
Jeszcze mamy bilara.
Tutaj jest bilard. No i to koniec tego. Teraz idziemy. Kupujesz to?
Patrz, taka ciupaga kosztuje 30 zł.
O za wariot.
Ja nie mogę.
Co za wariot.
No taka ciupaga kosztuje 30 zł.
Większa? No większa chyba się opłaca, nie?
No.
Nie za wielkie dla ciebie?
Nie.
Gdzie ty z tym pójdziesz, Leon?
To kupujesz, Leon?
Może tak będziemy z powrotem szli. Co?
Jest dźwiga cały czas? Ja nie będę wynosił.
No. A to są ładniejsze las.
Ile to kosztuje?
Nie wiem. 20 zł, nie? A nie. 25.
A ta jest ładniejsza.
Albo zobacz, tam taka. To jest ta metalowa nawet, zobacz. Metal to jest. To jest drewno, to drewniane.
Ładniejsza drewniana, nie? Mi się taka cała w drewnie podoba.
Ile on te?
Taką Leon.
25. Bo tak to większe są jeszcze po 30.
Ten. Bagnet trzeba kupić.
Ale już sobie kupił.
To jest drewniane. Chcesz taki? A to później, nie? Bo teraz nie będzie go nosił, bo się udusi.
Leon, ty będziesz góralem. Teraz wchodzimy na Gubałówkę, czyli to, co wam się wyświetla tutaj na ekranie. Uff. Leonek idzie ci.
Ciężko.
Jest taka górka tutaj, patrzcie. Tu już weszliśmy.
To jeszcze te budynki, nie?
A mnie już nogi bolą. Teraz zrobiliśmy sobie chwilę przerwy. Trasa jest taka trudna, teraz przez kamienie idziemy. Jest tak gorąco, a jeszcze dużo pozostało do szczytu, więc no. O.
O, piesek jest, cześć piesek.
Gdzie jest pies?
No tam taki biały, widzisz?
A, tam.
Chyba tylko nie.
To chodź. Lampkę. No jałowiec, który akurat nie ma.
Cześć. Cześć, piesek.
Ale pięknie.
Ja sobie.
Tak cię mama zapała, nie?
Już zaraz będziemy na tych gubałówkach. Leon jak tam?
Średnio.
Ja też średnio, nogi bolą i się spociłem mocno, ale to każdy się poci, nie? No.
No.
<laughs> Dobra, już zrobiliśmy sobie krótki przystanek, bo już jesteśmy na tej Gubałówce. Ja sobie kupiłem Nestea zimny, Leon sobie jakiś napój kupił. No, zimny. I jeszcze pójdziemy dalej. Jesteśmy w ogóle 1123 metry nad poziomem morza, więc prawie kilometr, nie no, ponad kilometr w górę, no.
Ponad.
A teraz będziemy jechać tym pociągiem, co przed chwilą widzieliście na filmie.
No. Nic nie będzie widać, tam by było fajnie.
Ale ja nie chcę nic widzieć.
Czemu nie chcesz?
Teraz się stresuję.
Nie stresuj się. Tam by było fajnie. Leonek. Jedziemy.
Jedziemy.
Dobiega końca. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Zapraszamy do restauracji Gwarno, położonej tuż przy dolnej stacji kolejki, gdzie serwujemy regionalne
Uważaj na schody.
Leon.
Za mały chyba. A ten tutaj? Ten?
Byś za duży.
Ty mówiłeś, że za duży Leonek?
To jest mały.
Ach, mały jeszcze, za 55 musi.
Mały, 54 jest na niego.
No to...
A on chciał z takim piórkiem, nie?
I to powinno być.
Pokaż Losiek. Jak tam? Taki czy jeszcze większy?
No dobry.
Ja mogę dać jeszcze większy. Zobacz.
Kapelusz musi być. Piórko jest?
Musi być.
Piórkiem musi.
Kawaler to musi mieć tu.
Tak jest. Jak się łozenie jest, to piórko weźmiemy.
On ma. I teraz odkręć się. Tu jest luz.
No i teraz to jest. Teraz jeszcze jesteśmy na Krupówkach. Jesteśmy. 7 godzin chodzenia, Boże. Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy oglądacie mecz Rakowa Częstochowa do eliminacji do Ligi Mistrzów, bo ja zaraz będę oglądał, jest 18, więc za godzinę ten mecz o 19, więc no.
Ja chciałam ten.
Ja obstawiam wynik 2-0 dla Rakowa, bo wygrali pierwszy mecz 2-1, więc myślę, że 2-0 wygrają łatwo i ostatni mecz im zostanie.
Nie, Leon malinę. No, to jest zwykły, nie?
A nie wiem jeszcze z kim. Dobra, widzowie, test pączka z Kinder Bueno. Nie wiem w ogóle, bo kupiliśmy dużo tych pączków i nie wiem, czy to jest Kinder Bueno, by było, bo tak to innego pączka zjemy, więc uwaga. Test, pierwsza próba. Leon, też będziesz chciał? Mogę ci ukroić kawałek. Dobra.
Leon ma z tym, z maliną.
Jeszcze nie czuć, ale jest czekolada w środku, więc na pewno to Kinder Bueno.
Albo jakiś ten dżem.
Oby nie, bo ja nie chcę komuś pączka zjeść.
Może powidła.
Jeśli komuś zjem pączka, to niech zabierze mojego. Dobra, 3, 2.
Chyba chciałem to w chusteczce zjeść, a zjadłem łapami takimi. <laughs> No na pewno jest to Kinder Bueno, ale nie czuję w ogóle nic. To zwykły pączek jest. Więc, no, zwykły pączek.
Może za mało zabrałeś tego drugiego.
No nie wiem, no nie chce mi się już żreć, bo mam całą gębę. Znaczy zjem to całe, ale nie na odcinku, bo to za długo trwało. No. Dobra, bo jeszcze ten odcinek to już było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, bo 7 subskrypcji brakuje do 400. Wpadajcie do Leona.
Leonek227.
No bo on też tam będzie wrzucał filmy z gór?
No może.
No to może będzie wrzucał. No. I film oczywiście jutro o 20:00. Jakby się spóźnił to trochę, bo to średni internet.
To sorry.
Znaczy... <laughs> No bo długo się przesyła tutaj film na tym internecie.
Siła wyższa.
No. I pa.